To jest T E B edukacja. Są szkoły policealne, kursy zawodowe chyba. A ciocia Karyna ma maturę? Ma. Żarty sobie robisz? Nie. No to ma czy nie ma? Ma. Słyszeliście to? Upadek cywilizacji. Ciocia zapisała się do T E B. Idę na medycynę estetyczną. Świat się kończy. Mamo, każdy ma prawo do nauki, do marzeń. Na kosmetykę idę, ale wybierałam jeszcze między florystyką a mykoterapią. A zagięłam cię, Anka. To jest kierunek o grzybach, a ja lubię chodzić na grzyby, tylko w lesie się trochę nie odnajduję. A wiecie, że ta edukacja ma już trzydzieści lat doświadczenia? W tym nadzieja, bo jak ja patrzę na ciebie, to ty masz trzydzieści minut doświadczenia życiowego. Babeczka mi powiedziała, że tam każdego nauczą. Nawet mnie. Już w outfit zainwestowałam, teraz tylko nauka. Jak T E B edukacja sobie z nią nie poradzi, to nikt sobie nie poradzi. A czemu nie florystka? Fajnie mieć kwiaciarnię. A ty wiedziałaś, Janeta, że róże mają kolor?